Siemanko, to jest sinmivak, witam was w kolejnym odcinku. No i co, w ostatnim odcinku byłem chory, nadal jestem, teraz jestem na antybiotyku, <laughs> ale odcinek muszę nagrać. Mam chore gardło, więc przepraszam za mój głos, ale dzisiaj będziemy testować nowy build na Akali, który chyba jest z Korei, nie jestem pewny, natomiast yy, widziałem ziomka, który ma tysiąc pięćset L P na Korei i gra właśnie tym buildem. No i co, ten build wygląda tak, że składacie na pierwszy przedmiot y, Gauntleta, później idziecie Riftmakera, a później, o, czekajcie. Czy on Ghosta odpalił? O co chodzi? Mogę zacząć z A, po prostu odbiec, ale on mnie tu nawet, no nawet nie jest blisko, żeby mnie zabił. Ale dobra, składacie na drugi Riftmakera, później idziecie Abyssal Maska. No i później tak naprawdę nie wiem, bo widziałem tylko te trzy przedmioty u niego na, na Deep Lolu, ale później pewnie jakaś Zonia albo coś takiego, pewnie coś tam dołożycie, to po prostu będzie. Ten build jest dobry? Nie wiem, przekonamy się w tej grze. A i w tej grze niestety gram na Smurfie, bo nie czuję się na siłach, żeby grać na mainie. Klasyczna wymówka, nie siedziałem dwa dni przy kompie, ale mam nadzieję, że będzie ok. No tu jest poziom, nie wiem, diamentu mastera, więc, więc może nie będzie najgorzej. Siemanko, ja tak na szybko. Ponad połowa widzów nie subskrybuje tego kanału, więc jeżeli jeszcze tego nie robisz, to bardzo cię zachęcam, bo nic to nie kosztuje, a zrobi mi się miło. No i jak chcesz, to łapkę w górę i komentarz też. Pozdro, miłego oglądania. Kiedyś byłem dobry na Akali, było dużo odcinków mnie na kanale z Akali, ale ostatnio tym w ogóle nie gram, więc może będzie wylew. Przekonamy się. Dobra, wiem, że Darius zaczął z W, więc tutaj nie muszę dodżować żadnego Q. Jak on będzie podchodził last hitować, to wtedy po prostu go biję. Pierwsze Q trafione. Chciałem teraz autoatak Q, ale niestety nie dało się dobiec. Trzeba uważać w takich matchupach zawsze na pierwszych levelach, żeby za bardzo nie spuszować, bo nawet jak spuszujecie pierwszego wave'a, to często zdarzy się tak, że nie za bardzo macie jak dopuszować drugiego i trzeciego. Właśnie na takiego Dariusa czy postaci tego typu, jeżeli oni ogarniają, bo no są po prostu mocniejsi w all-inach, tak? Więc trzeba uważać na takie rzeczy grając Akali. Dobra, teraz mamy dwójkę. No i teraz postaram się dopchać na tej fali, żeby tutaj nie, do, nie doszło do sytuacji, w której on będzie mógł sfreezować, ani nic w tym rodzaju, więc po prostu będę spamował Q. Fajnie, że przy okazji on podchodzi i też go trafiam. Wezmę od razu W, zacznę od razu to dopuszowywać. Dobra, wave'ik dopuszowany, jeszcze tutaj rzucę mu jakiś E, jak będzie farmił. Zawsze jakieś tam obrażenie, jeszcze zbiję mu bone plating. No i co, jak widzicie, nasz draft to nie jest najlepszy, jesteśmy praktycznie full A P, no mamy Ezreala. Zobaczymy, jak ta gra się potoczy, zwarduję tutaj, dobra, widzę Mastera, więc wiem, że będę musiał za chwilę tutaj uważać. Dobrze, dopuszowałem tę falę, bo byłem teraz zagrożony. Najczęściej na pierwszym recallu będziecie, będziecie chcieli kupować Sheena, z tym, że wiadomo, że nie zawsze będziecie mieli taki recall dziewięćset golda, żeby go kupić. Natomiast w to zawsze powinniście celować. Będę musiał teraz uważać na ganka, dlatego że gram bez flasha, więc po prostu muszę tutaj respektować. No i co, widziałem, że ten ziomek zawsze gra z Ignite'em i T P-kiem, więc tutaj nie gra z flashem ani nic. Ten Darius gra bez T P ka, więc nie chciałbym mu tego dać dopuszować i zrecallować za darmo. No dopuszować mu dałem, natomiast teraz to, co zrobię, to przytrzymam falę, żeby po to, jak on zrecalluje, to żeby stracił, bo to prawdopodobnie zmusi go do zostania, a jeżeli go to zmusi do zostania, to duża szansa, że jakoś tutaj w najbliższej przyszłości go zabije.
A jeżeli zrecalluje, no to straci Cannon Wave'a, więc też oczywiście jestem zadowolony. No dobra, widzimy, że on zostaje. Zacznę tutaj podchodzić już agresywnie, rzucam Q, biję mu bone plating, trafiam kolejne. Najważniejsze, żeby zdodżować jego Q. Mogę po prostu biec przed siebie, żeby on się nie uleczył. Też jest opcja. I co, poczekam, aż trochę odnowi mi się energii i jak trafię E, to go po prostu zabiję. Z tym, że muszę trochę uważać, bo on zawsze moje E może zatrzymać ze swojego E, jak dobrze to wymierzy. Także łatwo wtedy paść. Nie będę się tutaj podpalał. Teraz on używa Q i teraz postaram się go dojechać. Oj, szkoda, że nie trafiłem tego Q, bo byłby on tutaj martwy. Ale dobra, nadal postaram się to freezować. Tak jak wspominałem, nie chcę mu dać tego recalla za darmo, a ja mam T P K przewagi, no bo ja gram z T P K-iem, on nie. Ja po prostu teraz mogę zrecallować i tepnąć, jeżeli on by tutaj jakoś się bał i po prostu wrócę z przewagą przedmiotów. Ale teraz nie za bardzo jest jak. Dobra, on spalił Q. Teraz od razu podchodzę. Nie wiem, czego tutaj nie zabijam. O, E mi się nie rzuciło z jakiegoś powodu. Chciałem od razu po Q rzucić E, bo miał slowa. Nie wiem, czemu się nie rzuciło. Może jakiegoś laga miałem. Teraz muszę trochę uważać, bo znowu nie mam speli, ale nie wiem, czy on tutaj nie strollował. Dobra, strollował, dostaję fraga. Jaki jest wave? Cannon. Pytanie, czy ja dam radę to dopuszować. Chyba nie będę tego puszował, po prostu zostawię tę falę, zrecalluję i tepnę i staram się go tutaj znowu zolinować na, na moje R C. Kupujemy Sheena, kupujemy... A kupię kryształ na H P i kupię buta. I od razu tepuję z powrotem. Jest git, zdążę na kanona, wave się cały czas puszuje do mnie, więc może tutaj znowu go zabiję. No i co, tylko dzięki temu, że dobrze ustawiłem falę, ziomek po prostu nie miał co zrobić. Yy, więc czasem trzeba po prostu użyć głowy i łatwo zabić oponenta. Dobra, widzę, że tam jest jakaś wojna na Void Graba. Chciałem tam zejść, ale nie wiem, czy to będzie wygrywające. Bo ziomek już u mnie pada. Jak Darius tam będzie biegł, to ja tam wskoczę też z Erką i zerkuję na Ahri. Bo Ahri skończyły się staki, więc... Kurde. Pytanie, czy Darius nas tutaj nie zabije, ale chyba nie. Dobra, nice. Teraz triple kill. To Darius cały czas ma zepsutego wave'a. Znowu wcześniej padł i stracił wave'a, teraz szedł i znowu stracił wave'a, więc... Więc tak jak ja w moim ostatnim odcinku na Debauce ciągle gdzieś schodziłem i traciłem wave'a. Nawet jak byłem do przodu. No i co, teraz... Czy ja chcę recallować? Chyba nie będę recallował. Nie pamiętam, czy na rzece był Honeyfruit. Chyba nie ma, jeżeli go nie widzę na minimapie, bo była tutaj wojna, więc raczej bym go widział. Więc może tutaj... O, jest Honeyfruit, więc ty, czemu to tak wygląda? Ten Scuttle? To przez Arcane, czy o co chodzi? To przez Arcane tak wygląda pomalowany. No dobra, ta gra póki co wygląda dobrze. Plusem Abyssal Maska w tej grze jest to, że on zmniejsza M R o trzydzieści procent każdemu dookoła, więc tutaj jakbym każdemu dał Void Staffa, więc ogólnie Abyssal Mask jest O P. Macie dużo A P-ków w drużynie. A nawet jak macie jednego i sfidowanego, to i tak warto go kupić, jak gracie jakimś tankiem albo coś, albo supportem.
Kurde, trafił mnie z Q. Q i ucieczka? Dobra. Za pół minuty go po prostu zabiję. Ważne, żeby teraz się jakoś nie podpalić, nie strollować bez moich spelli, no bo będę miał Ignite'a, będę miał R-kę, więc ten ziomek na pewno będzie martwy. Warduję tutaj ten krzak i po prostu wychilluję bombę i za piętnaście sekund go zabiję. Może tutaj sfejkuję recall i udam, że jakoś chcę iść do bazy, a za dziesięć sekund mam R-kę i po prostu w niego wbiegnę. Chyba tak zrobię. Problem jest taki, że muszę wszystkim trafić, żeby go zabić, no ale wierzę w siebie. Zacznę od Q R, to pójdzie dalej, to zobaczymy. Nie chcę zaczynać od R-ki, bo to może zmniejszyć moją szansę na zabicie. Jak zacznę od Q i po prostu trafię, to raczej wtedy na pewno go zabijam. To problem jest taki, że on nie podchodzi w ogóle, więc... A dobra, zacznę od R-ki i zobaczymy. Czy uda mi się wybiec z towera? Dobra, chyba przeżyję, nice. Nie lubię zaczynać często od R-ki, szczególnie jeżeli ziomek jest blisko towera, dlatego że bardzo często all-in opiera się na tym, czy trafimy E, a jak ziomek gra flasha, a większość osób gra flasha albo ma jakiegoś dasha, no to ciężko czasami trafić to E. O, dobra, tutaj jestem martwy, ale może kupię trochę czasu, za ile mu się R-ka kończy. Jeszcze trochę. Mam buta, on nie ma buta, więc jeżeli nie ma flasha, to tutaj przeżyję. Chyba tutaj przeżyłem. Nie wiem jak, tak szczerze byłem pewny, że padłem. Ale jak przeżyłem, to git. I team też stompuje, więc nie wiem, czy przeciwna drużyna nie da F F A. To sprawi, że niezbyt wytestuję build, ale dobra, gauntleta już mamy, więc zobaczymy. Szybka sztuczka, rzucamy W, możemy się wyleczyć i od razu polecieć kawałek dalej. Mu zdobędziemy z sekundę dwie, żeby szybciej dobiec na linię. Fajne w Akali jest to, że ten cooldown na R C jest bardzo mały. Czasami nawet można grać jakiegoś Ultimate Huntera, więc nawet jeżeli kogoś zabijemy i wrócimy na linię, to znowu mamy tę R-kę. Jeśli ja przed chwilą zabiłem ziomka, wracam na linię i za pół minuty mam R-kę, więc yy, znowu jest potencjał na zabicie kogoś. Teraz zobaczymy, jak te trady wyglądają z gauntletem. Przeciwnikowi jest trochę ciężej. Oho, nie wiem, czy tutaj nie padam tak szczerze. Mam dużo staków na sobie. Jak uniknę jego kół, to będę żywy, ale dobra, mam tutaj Zaka na szczęście. On nadal ma staki, ale powinniśmy tutaj zabić. O dobra, nie trafiłem. Dobra, git. Nie wiem, czy tutaj nie padnę od pasywki. Trochę strollowaliśmy, że daliśmy mu utrzymać staki, no ale wiecie. Jest jak jest. Dobra, pod plate'a nie podejdę. Tego ziomeczka też nie uratuję, więc mam nadzieję, że sobie poradzi, a powinien. I dobra, teraz składamy Riftmakera, więc w końcu będą jakieś obrażenia. I co, buty składacie takie jak potrzebujecie, jak gracie na dużo adeków to Tabisy, gracie na dużo C C-ków to Merce. Jak nie wiem, jesteście sfidowani i chcecie kierować, to pewnie jakieś sorce też będą spoko. Tak naprawdę można składać wszystko. Dobra, tam jest jakaś zadyma, więc muszę tam biec. Czy wezmę tego creepa? Chyba nie. No dobra, no mój Sylas ma osiem zero, więc widzę, że nie muszę tam schodzić. Mogę tutaj pobawić się z tym Dariusem i go trochę obić, zanim on biegnie na linię. Trafiłem to Q? Nie, nie trafiłem.
Za pół minuty mam R-kę, znowu trzymam falę blisko swojego towera. Postawię teraz pinka, ziomek teraz nie może tego dopuszować, bo musi bać się Zaka. Więc najprawdopodobniej umrze tutaj w przeciągu minuty.
Get the job done.
Bo za dwadzieścia sekund mam R-kę. Zawsze chcecie grać w taki sposób, jak gracie, nie wiem, Akali czy Irelią, po prostu utrzymujecie freeza i allinujecie ziomka. Nawet jak nie jesteście sfidowani, no to duża szansa, że kogoś zabijecie. Darius na rzece zaczyna się bawić Zakiem, ale to nie jest dla niego dobre. On tutaj traci kolejnego wave'a, jeżeli chodzi o expa. No chyba że on zakłada, że i tak nie może podejść, to może spoko, ale Darius troluje. Sprawdzamy zasięg na R-kę. Zasięg mam. Czekam z R-ką na wszelki, gdyby flashował. Nie ma chyba flasha, ale i tak zawsze warto czekać. Szczególnie, że więcej się bije, jak cel ma mniej H P. W sumie w takiej grze jak ta mogłem kupić nawet jakiegoś Dark Seala, żeby po prostu stakować sobie A P. Dobra, w końcu zacznę sobie brać jakieś plate'y. Mam cztery Void Graby, więc jakoś tam przyspieszę się. No mam pięćdziesiąt creepów do przodu i trzy zero, więc oczywiście i tak jestem przyspieszony, no ale wiecie jak jest.
It's not about the it's about
Zawsze chciałoby się więcej, to tak jak na, na giełdzie jesteście dwieście procent na plus, ale, ale trzymacie dalej, bo może będzie jeszcze więcej i wtedy wszystko spada. Jeżeli się znam na giełdzie, bo się nie znam, ale tak słyszałem, że niektórzy mają tak zwana greedera.
Magic's fine. Better.
Mówiąc prosto. Ja mam teraz R-ki, więc nie wiem, czy chcę tutaj poddymiać. Chciałem tutaj grać na max range'u, ale boję się tego, że jak spalę jakoś losowo W, to on po prostu mnie dojedzie, bo jak nie będę miał W, gram bez flasha, nie miałem wtedy też E, to po prostu pomimo tego, że jest do tyłu, to może ze mną wygrać.
You can never have too many kunai.
Nie chciałbym mu dać wziąć tego pinka. Ja chcę lecieć do przodu? Chyba nie. Ja po prostu będę grał powoli cały czas.
Shut down. Better bring it.
Fajnie te trade'y wyglądają. Domek jest zeslowowany, nie może mnie gonić za bardzo. To po prostu go slowuję i odbiegam. Chyba idę recall T P i wrócę z przewagą golda i będę grał pod tower. Kupię po prostu tabisy w tej grze. Kupię tabisy, Dark Seala i czy stać mnie na coś więcej? O, kupię to i tapuję na pinkę, żeby go nie wziął.
Carve my
I co, teraz jak on podejdzie, to już na pewno go zabijam. Mam R-kę, mam Ignite'a. Ja po prostu zacznę puszować na power, bo tak powinienem być w stanie hitować tower, a w razie gdyby chcieli zaczynać jakiegoś Heralda, to mogę zejść. No widzę, że nie zaczynają, bo wzięli smoka, ale wtedy nie wiedziałem.
away.
O, dobra, fajnie udało się uniknąć. Próbujemy dive'a? Dobra, diving udany. Nie wiem, czy w ogóle musiałem skakiwać z drugiej erki, nie wiem, czy Ignite by go nie dopalił. Ale kill to kill. Pierwszego towera niestety nie wezmę, bo wzięli na bocie, ale wezmę ten i chyba pójdę od, od razu do bazy.
No one takes bullets.
Teraz chyba możemy się swapnąć i możemy grać pod Heralda. Nie mogą mnie zdejmować na bocie, a po prostu się swapniemy i będziemy mieli więcej osób na, na Heraldzie.
Zmieniam też teraz trinket na czerwony, żeby grać bardziej jako asasyn. Może w sumie w tym przypadku to nie jest najlepsze, co zrobiłem, bo z reguły jak chce się grać pod Heralda, to osoba z T P K powinna być na bocie, no póki co nikt nie ma T P K.
There are over
Wiem, że Sylas będzie miał, natomiast zrobiłem tak dlatego, że on ma dziewięć zero, więc zakładam, że jakoś szybko powinna być tam wojna, właśnie taka. No i on zrobi więcej niż ja. Ty, Ahri tutaj jest, co ona chce. Jak ona tutaj podejdzie, to mogę po prostu w nią wejść i jej spalić R-kę.
Can't stop me.
Ja się chcę tradować R-kami, no nie chce mi się grać bez R-ki, no ale po prostu spróbuję się stradować R-kami, jakby tutaj podeszła.
Actions have consequences.
A jak nie będzie podchodziła, to spuszuję tego wave'a i zejdę do mida. Próbuję tam wejść na jakiegoś Varusa albo kogoś. Dobra, wave'ik spuszowany. Zejdę teraz do mida. Czy ja jestem w stanie ich zabić jeden v s dwa? Myślę, że tak. Prawda nie mam teraz W ani Ignite'a. Muszę trochę uważać, ale mam tyle armora, że o, powinni mnie raczej zabić.
Restraint's not what I think.
Robię teraz ruch do bota na wziętym pinku, więc będą może myśleli, że schodzę do bota. W momencie, gdy stracili na mnie wizję, to zostanę tutaj i może spróbuję podejść, bo się mnie tutaj nie spodziewają.
I dare you.
Ale dobra, no raczej tutaj tak mają warda. Ahri też mnie widzi. Chciałbym mieć wizję na Ahri, chciałbym ją zerkować, ale chyba się to niestety nie wydarzy. Możliwe, że tutaj cała ekipa będzie biegła, więc muszę uważać. Kupię tego wave'a i może pójdę do bazy. Wydaje mi się, że tutaj z cztery osoby nawet mogą być. Niby mam T P K Sylasa, ale nie wiem, czy chcę tutaj poddymiać. Chyba mogę, no jestem tak tankowaty, że razem z Sylasem chyba możemy tutaj wyczyścić.
Let them see me.
Ale dobra, jak ona we mnie nie wchodzi, to ja po prostu idę recall. Nie ma co szukać na siłę. Kiedyś już był jeden build pod Akali na tanka. Składało się wtedy tego, nie wiem jak to się nazywało, Hempanka? Hemtanka? Nie wiem, ten taki przedmiot, co się stakował, jak biegaliście. To niby było spoko, ja nie byłem takim dużym fanem tego, natomiast wiem, że to było dobre. Yy, czy ten build będzie dobry? Nie wiem, ale na pewno chcę go wytestować. O, oby Sylas nie padł, bo odda jeden k golda. A jak wiadomo, master z dodatkowym jeden k golda, no nie brzmi to najlepiej. Mam T P K za dziesięć, żeby tam jakoś pomóc, póki to spuszuję bota. Ja sobie teraz myślę, że w momencie, gdy gracie na dużo tankowatych postaci, to zamiast tego Riftmakera możliwe, że byłaby lepsza po prostu maska, bo wtedy jesteście tankowaci i dużo robicie po prostu procentówek.
You mine.
Ten Riftmaker wiadomo, że daje dodatkowe obrażenia i Omnivampa, natomiast myślę, że byście grali, nie wiem, na jakiegoś K'Sante, Zaka, Sejuani, tego typu, no to wtedy maska być może byłaby lepsza. O, czekajcie.
Everyone dies. Just
Dobra, spaliłem mu R-kę. Szkoda, że nie podchodzi, bym go zabił. O, master. Ale on za dużo obrażeń nie powinien we mnie mieć. O.
you may want to rethink this.
Powinienem go ignite'ować chyba. No dobra, raczej go tutaj zabiję. Fajnie jakby Ezreal mnie tutaj nie zostawiał. Dobra, niestety tutaj padnę. Szkoda, że nikt tutaj nie padł. Varus niestety miał R-kę, więc raczej nie dało się mnie uratować. No Varus jak to Varus, zawsze jak trafi R-kę, no to dużo ma magicznych obrażeń, kliknie W, więc tutaj moje sto pięćdziesiąt armora nie za bardzo mi pomaga. Natomiast jak już yy, kupię tego Abyssal Maska, no to myślę, że za dużo nie będą w stanie mi zrobić. Mam teraz Riftmakera, czy ja chcę z bazy wybiec do Nashora? Może bym tam wybiegł i byśmy po prostu to zaczęli.
Ahri nie ma Erki, Varus nie ma Erki, więc może jest potencjał na to. Nawet nie po to, żeby to dokończyć, choć oczywiście możemy to kończyć, bo mamy Zyrę, więc będzie to szło w miarę szybko. Ale po to, żeby sforsować tę walkę. Bo wystarczy, że to zaczniemy, no i oni prędzej czy później muszą przyjść, tak? Więc możemy po prostu dzięki temu mieć walkę. A mamy łatwo w nich odwrócić. Mamy Zaka, mamy Sylasa, mamy Akali. Tak, Sylas nie powinien się raczej grupować. Ale dobra, jak on się grupuje, to ja po prostu będę grał na flance i ja będę w nich wchodził. To też jest okej. Dobra, nami zerkowała, no i widzicie, że oni tutaj muszą podchodzić, a my po prostu w nich wbiegamy. Dobra, trafiłem E, więc powinienem zabić. Widzę, że nie za bardzo mogę się ruszyć. Ja go dogonię? Chyba tak. No i dobra. Nie. Czasami po prostu trzeba zacząć Nashora, żeby, żeby zwabić oponentów. Nie wiem, czemu team pinguje, żeby grać pod tier dwójkę. Po prostu lepiej zrobić Nashora i pójść recall i skończyć grę na Nashorze. No dobra, mam nadzieję, że i tak damy radę to zrobić. Raczej i tak damy radę. Tracimy trochę tempo na tym, ale to też nie jest najgorsze. Varus bez flasha. Teraz już o wiele łatwiej będzie go zabić w fajcie. Zawsze w fajcie będę chyba na niego wchodził, bo reszta jest w miarę mobilna. No i dobra, już mam takie przedmioty, że wątpię, żeby ktokolwiek mnie zabił. Dobra, zaczynam tutaj puszować bota, mam T P K, jakby się coś działo, mam tutaj niby warda. Jakby oni podchodzili jakoś głęboko, ale póki co po prostu puszuję bota. Potem jak to spuszuję, chyba zejdę do mida, dlatego że nie chcę grać za bardzo trzema liniami, jak Sylas jest na topie, bo niezbyt się to opłaca. O, dobra, tepuję tu, ale nie mam W, więc możliwe, że tutaj padnę. A dobra, Varusa nie ma, więc tutaj to powinno być darmowe. Darmowe fragi dla Jakuba R. Sylas na topie też zabija. Teraz pewnie weźmiemy dwa inhiby, ewentualnie dadzą F F, a nie wiem które. Wiecie, jestem taki wychillowany ziomek. Dam sobie Akali pod tanka. Trochę jak nieudacznik na smurfie, ale wiecie jak jest. O! Która trafiła. Podkręciłem z E, bo sprojektowałem jej dasha, ale chyba nie chcę tam wchodzić głęboko. Dobra, tutaj wychilluję bombkę. Nie wiem, czy chcemy tutaj recallować, no nie mamy tutaj Ezreala, więc może tutaj recall będzie najlepszym pomysłem. Też dziwnie tak recallować na Nashorze. Tutaj jeszcze nie wzięliśmy inhibów. Może jednak tu zostanę. Poczekamy po prostu na Ezreala i weźmiemy jeszcze ten top inhib. Ewentualnie spuszujemy bota, to też jest okej. Dobra, Zyra zrecallowała, no to ja chyba też zrecalluję, tak szczerze. Jak Zyra recalluje, Ezreal robi kampy, to, to po prostu zrobię to samo. Biegnę z buta do bota. Mamy jeszcze pół minuty na Shora, więc może jeszcze spróbujemy otworzyć im bazę. I co, ja przyszedłem i teraz Sylas i Zac zrecallowali, więc ostatecznie chyba <laughs> nie weźmiemy tutaj nic więcej. Ja idę po prostu kampy zrobić, wiecie? Bo nic się tutaj nie dzieje za bardzo. Trochę mi zajdzie z tymi kampami, jak wiadomo, Akali nie jest najlepsza w robieniu kamp, ale Jakoś trzeba, trzeba się przemęczyć. No i chyba nawet nie wezmę tych kampów. Po prostu przyjdzie mi ziomek i to zasmajtuje, no trudno. Za dwieście golda mam item, chciałem go bardzo farmić, bo dużo mi da obrażeń. Po prostu im zmniejszę M R A, ale chyba nie będę chciał już recallować. Nie wiem, Zyra też tutaj robi jakieś kampy losowe, więc nie wiem, czy moja drużyna będzie w stanie grać na bocie. Zobaczę, po prostu podejdę pod top i jak nic się nie będzie działo, to zrecalluję po item. Ale cały czas każdy robi co innego w tej grze, więc ciężko sprogresować mapę. Teraz wszyscy biegną do mnie, więc muszę chwilę uważać. Ale teraz będziemy wchodzili botem, więc mogę tutaj podejść yy, bardziej agresywnie. Ja nie mam jakoś najmniej obrażeń, nawet jak biję tego Dariusa. Dobra, spróbujemy chyba teraz kończyć grę, tam jest jakaś zadyma na bocie, ale, ale powinno być ok. Spróbuję tutaj. Mam R-kę, więc może tutaj wyczyszczę. Bez flasha. No w sumie nie mam najmniejszych tych obrażeń, wiadomo, że jestem teraz feedowany, ale wiecie jak jest. Dobra, chyba tutaj skończymy grę. Będę bił Nexus. dwadzieścia siedem minut miała ta gra, powinna być o wiele szybciej skończona, ale, ale jak wygrana, to wygrana. I dobra, zwycięstwo. Tak jak wam wspominałem, no grałem na Smurfie, więc nie wiem, jakie tutaj elo było. Co ciekawe, najwięcej obrażeń, ja pół gry się nie biłem. Ja jestem dużym fanem tego buildu? Nie wiem, ale stwierdziłem, że nagram wam w ramach takiej ciekawostki, niestety grałem na Smurfie. Jak wyzdrowieję, to postaram się to wytestować na mainie. Ale dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.